Filmik nie, jeszcze się nie wrzucił. Zaczynam kolejny, bo jak wiecie, chcę trafić ultra rare, dlatego będę dzisiaj tak dużo filmów wstawiał, tylko po to. I no. No i jak widać, Dolph Ziggler. Czekajcie, bo ktoś do mnie dzwoni. Sorry, że długo, ale babcia z Norwegii do mnie dzwoniła i porozmawiałem z nią, bo to Polka i przeniosła się po prostu do Norwegii. I tak zaraz będziemy mieli 700 spotkań, zobaczcie. Brakuje mi jeszcze jednego spotkania. No i brakuje mi 51 walk i dostanę ultra rare. No i mam nadzieję, że to będzie dobre ultra rare, że będę miał już dobre karty. No. No i mam nadzieję, że w ogóle będzie dobrze. Teraz będę tak 10-minutowe filmy w ogóle nagrywał, bo zauważyłem, że to się ludziom podoba takie dłuższe filmy, a nie 2 minuty stop i kolejny film, 2 minuty stop i kolejny film. I tak, no co najmniej mówię, no 10 minut wystarcza, bo też nie mam, mam jakiś czas ograniczony w ogóle dzisiaj. Jak nam zaczęło padać, to mieliśmy prawie cały balkon w wodzie. Wow, na serio. Wichura w ogóle, jak wiecie, była w Hamburgu. W sensie tornado, no. No i teraz, no Randy Orton nie da rady zrobić mi RKO, bo jestem legendą. Na legendzie w sumie, gram legendą, nie jestem legendą, na serio. Jakbym był legendą, to bym był lepszy. <laughs> O nie, Enedu Adjustment, właśnie przegrałem. Gościu fyktyś. Nie powiem, co powiedziałem, bo to jest po niemiecku. Jeśli ktoś zna, to wie, co powiedziałem. No, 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 no. No po prostu gościu fyktyś. No wiedziałem, gnoj walony. No i przegrałem 2-1. Gnoj walony. Mogłem zostawić sobie tego i bym przegrał wtedy. Lepiej jeszcze bym przegrał, także. Fuck, walę to równo. Aj, ja już chciałem powiedzieć taki ultra rary, nie? Ło, to bym się zaczął tak śmiać, że taki ultra rary Sheamusa na przykład, albo Randy'ego Ortona. O, właśnie. Można było wygrać takie fajne ultra rary, ale stwierdziłem, nie, ja chcę Jacka Swaggera, bo Sheamusa nie mogę, bo nie zagłosowałem raczej na Dolpha Zigglera, bo go bardziej lubię i szanuję. No, Javier, aha, no, fajna nazwa. To Jack Swagger i Sheamus. No i w tym momencie przegrałem. A nie, wygrałem, dobra, fuck. Mam farta, wygrałem.
Znowu wygrałem. On ma walizkę Money in the Bank. Jakieś cienkie karty, jak widzę. Zaraz tu sypnie coś i... No nie, słabe karty. Mizdow wygrał. Sandow, Damien Sandow, na niego mówiłem Mizdow, nie wiem czemu Mizdown, ale lol. Dobra, walić to. Już widzieliście w moim jednym odcinku moją twarz, także Sheamus i Candlestick i Alicia Fox. Kurde, na serio ludzie, trudno się trafia ultra rare. To słońce mi zaczęło świecić, kurde. Przeniosę się na łóżko. Tam mi nigdy nie świeci słońce, bo jest takie chore, że nigdy mi nie świeciło i mamy już 3 minuty filmu. I Jonathan, i ma Johna Cena. Sobie Jonathan, to już dostał Johna Cena, nie? Mój kolega to miał farta, jak zaczyna się WWE Supercarda, nie? To się na start dostaje karty i on dostał legendę, nie? Bo jakoś mu się gra zbagowała. Lol. I Edge of Matic przegrał. Legenda i dwie takie karty i wygrałem. No jeszcze tam, no i teraz przegrałem. O, Marika Ruda także. Nie dziwię się, ale zdarzają się przypadki, a jednak nie. 2-1 znowu, co chwilę wygrywam teraz. Przegrane motywują do wygranej, lol. I Mark, czarny, gruby. To nie fajne. Jezu, Gold Dust, Jezus Maria. Ja walę. Adam walczy, Adam z Adamem, no to zobaczymy. I tak na serio to nie, że ja walczę na serio z gościem, tylko z jego kartami, on o tym nic nie wie i mu się przegrane wliczają na konto, tak jak mi wygrane. Już mamy 700 walk zagranych. Nie, no wiedziałem, po co ja go wystawiłem. Jaki cep ze mnie, dałem mu jedyny punkt dzisiaj. To jest jedyny jego punkt na dzisiaj. O kurno. British Bulldog. O. O kurna, sorry, go wziąłem teraz. Jakbym wziął kogoś innego, to bym się nazwał śmiecia. Edge of Matic właśnie przegrał. Powiedziałem, to gościa jedyny punkt na dzisiaj ode mnie z moją walką. Sheamus, Damien Sandow. Gościu nie ma szans. Jestem zbyt dobry jak na niego. Rybak. Rybaka mamy. Rybaka. Jego igutami. Jezus Maria wali igutami. Fachu i chuchami. Hami. O, gościu ma czerwonego Neville'a, czyli ma go na Survivor albo na innej.
Ja, ja, baby, baby, ja, ja, baby, baby. O, Toughness mam plus 6, to zaraz sobie dodam do tego, do kogoś innego. I teraz tak, mam Sheamus, Goldust, Natalie, Ryback. I teraz Higuitami, Henry, Foxa i Kindos. I... A, prawie cały siódmy level. Prawie dwa levele, dobra. Teraz tak, wchodzę do niego. Wbijam mu chatę. I idę. No i o to chodzi, tak. No. Legendy mi się podobają. Nie, że wydałem pieniądze, to na serio, bo... Tak, aha, film mi przed chwilą wyszedł. Doszedł. Tutaj macie potwierdzenie, że ja nawet grosza na to nie wydałem, bo na koncie w tablecie już nie mam, bo mam zablokowane konto na razie. Bo mi zablokował kuzyn. Przy gniu walony. Tak bym sobie pewnie paczkę kupił. Patrzcie, 703. Brakuje mi 47 walk. Nagrywam dalej. Sandy. Sando. Sando po prostu walony, kurna. Teraz nie ma światła. Słońce się schowało, bo się boi, bo je obrażałem. No, to mogę wreszcie zacząć. Właśnie, mam Minecrafta z kolegą z Polski. Tutaj też dużo Polaków mieszka. Jeśli wiecie, co powiem, no właśnie, już nic. No i o Jezu, ten gościu jest taki dobry. Jak mu się coś doda, ja walę, ten to ma stat dopiero. Chyba ona, no, ona jest lepsza. Page, Page głupi, kropka walona. Ostatnią walkę teraz gramy. Mam nadzieję, że się coś trafi znowu fioletowego. Mam nadzieję. I John Cena tylko walę, walę, walę równo. Mogę na Brocka Lesnara dodać sobie tego, bo Sheamus jest trochę lepszy. A nie, mam na nim, dobra. To na Sheamusa, nie, na nim nie ma nic, żadnego dodatku, także jest. Ma każdą statę prawie na 300, także na nim już wszystkie walki, jak widzicie, zagrałem. On jest u mnie długo, on jest u mnie prawie tydzień. Mój kolega ma Face'a i nie Face'a, tylko no, Snapchata i Hubi 1, 2, 3 podejrzewam, nie wiem, nie pamiętam. Like, on jeszcze nie ma nic na YouTube'a, ale jak będzie miał, to błagam, lajkujcie go dobrze, bo Ech, jeśli chodzi o to, on jest spoko gościu, wszystko luz, okej. A nie, że takie kurwa, no tego, tamtego. I właśnie gramy z jakimś śmieciem, który wydał kasę. Nie tak jak ja, że obrażam ludzi, on też. Najczęściej to jadę po rodzicach, ale okej. <laughs> Ale teraz nie jadę, bo nie jestem taki zwalony jak wcześniej. No dobra, Diva, się boję, że przegram. Świkieta. A, wygrałem, dobra, już chciałem odjechać. Dostał strzała moją kartą. No i czy będzie dzisiaj 3-0? Czy będzie dzisiaj 3-0? Czy będzie kolejne 3? Jest 3-0! Takie tu, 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 3-0, 3-0. 10 minut już trwa film, zrobię go na 12, bo jakoś więcej czasu mam teraz. Nie wiem, czy jeśli teraz zacznie się ciąć, to po prostu się na serio poprzeklina tutaj. No i robię taki wzór. Ja walę wszystko w szare. Dobra.